I went from this good little Christian girl to this wild thing,
Najpierw byłam grzeczną dziewczynką, chrześcijanką, później stałam się rozhukaną nastolatką.
the addiction of pills, alcohol,
Uzależnienie od tabletek i alkoholu, rozwiązłość.
promiscuity. Pills became part of my life due to migraine headaches.
Tabletki stały się częścią mojego życia z powodu bólów migrenowych.
My first migraine was at the age of 10.
Pierwszej migreny dostałam mając 10 lat.
But by the time I became 21, that is then when I went to see a neurologist, and I was given medications to help, and it does help.
W wieku 21 lat udałam się do neurologa. Dostałam leki, które bardzo mi pomagały.
It does help. It makes the pain go away.
Ból znikał.
When I was freed of the pain of migraine headache, I realized the feeling that these painkillers gave me.
Gdy bóle migrenowe mijały, zauważyłam, że dzięki środkom przeciwbólowym pojawia się również przyjemne uczucie.
It's a feeling of like utopia.
Jakby świat stawał się idealny.
It's just, you feel great.
Czujesz się wspaniale.
Nothing bothers you.
Niczym się nie przejmujesz.
And the hold that it has on you is that it's just one is not enough.
Tylko że ta substancja zaczyna cię kontrolować. Jedna tabletka nie wystarcza, więc bierzesz dwie.
So then you go to two. Two is not enough because you see, you become addicted.
Z czasem dwie też nie wystarczają i tak się uzależniasz.
It's the disease of addiction.
To jest choroba.
Fast forward 50 years.
Minęło 50 lat.
I had married three men, three different Jewish men.
W tym czasie miałam trzech mężów.
I had a son by the first husband, who I adore,
Z pierwszego małżeństwa mam syna, którego kocham całym sercem.
and I had good jobs,
Miałam kilka dobrych posad,
but the drinking escalated and the painkillers, of which I was taking from my husband.
ale piłam coraz więcej i podbierałam mężowi leki przeciwbólowe, które przepisano mu po operacji.
He had had surgery and he wasn't taking his pills.
Zauważyłam, że ich nie ubywa, więc zapytałam, dlaczego ich nie bierzesz?
I noticed he wasn't taking them. So I said, why aren't you taking your pills?
Odpowiedział, bo nic mnie nie boli.
He said, I'm not in pain. I said, well, I am.
A mnie boli.
And I took his pills and I was off running the
Więc brałam jego tabletki i tak jechałam na Perkodanie, Vicodinie, Valium.
Percodan, Vicodin, Valium, uppers and downers, my little cocktail mix that helped me to function.
Ten koktajl pozwalał mi funkcjonować,
But I knew something was wrong.
ale wiedziałam, że coś jest nie tak.
You know, My dignity was at stake. I had lost my dignity.
Straciłam godność.
I didn't want to stop.
Nie miałam zamiaru przestawać.
But what happened was I was so addicted, I would get up in the middle of the night and start shaking because I was trying to control it.
Byłam tak uzależniona, że budziłam się w środku nocy i cała się trzęsłam. Starałam się kontrolować.
I didn't want to end up in jail.
Nie chciałam iść do więzienia za prowadzenie pod wpływem.
I didn't want to end up with a DUI. I don't like losing control.
Nie lubię tracić kontroli, ale ją straciłam.
And I had lost control. And I wanted to be free, to be who I really was and not be controlled by substances.
Chciałam być wolna. Chciałam być sobą, zamiast tkwić w szponach nałogu.
I went to a detox center and I decided never, ever to go through that again.
Udałam się do ośrodka detoksykacji i terapii uzależnień. Postanowiłam, że już nigdy do tego nie wrócę. To było dla mnie najbardziej bolesne doświadczenie, zarówno pod względem fizycznym, jak i emocjonalnym.
For me, it was the most painful experience, both physically as well as emotionally. And you no longer have this feeling of utopia.
Świat przestaje być taki piękny.
The first time I went out without my little pill bottle, I felt lost.
Gdy pierwszy raz wyszłam z domu bez swojej buteleczki, to czułam się zagubiona.
I felt, how am I going to handle this by myself?
Jak ja sobie z tym wszystkim sama poradzę?
Fearful at the end of the 30 days, how is this going to work out?
Bałam się pod koniec tych 30 dni. Jak to się wszystko potoczy?
I went for a whole year after that.
Jeszcze przez cały rok uczęszczałam do poradni.
I went as an outpatient. It was hell.
To było piekło.
That's really the best way of describing it.
To jest najlepsze określenie.
I'm so happy to be free of that.
Cieszę się, że zostałam od tego wszystkiego uwolniona.
It's a freedom. When I decided to not allow pills to dictate my life, I gave up control.
Gdy postanowiłam, że tabletki nie będą mi dyktować, jak mam żyć, de facto zrezygnowałam z kontrolowania własnego życia
And that is when I, in turn, gave that control to God.
i przekazałam kontrolę Bogu.
I wake up in the morning, I thank Him for my life, I thank Him for the day, and I ask Him to guide me in whatever is involved in that day.
Budząc się rano, dziękuję Bogu za życie, za nowy dzień i proszę Go o prowadzenie we wszystkich sprawach danego dnia.
And I feel this peace.
Mam wewnętrzny spokój. Gdy wierzysz, gdy ufasz Bogu, ogarnia cię spokój.
It's a peace that comes over you when you believe, when you have faith. It's just a whole different ballgame.
To jest zupełnie inny układ.
When I'm angry,
Gdy się gniewam, szukam czegoś, czym mogłabym wyprzeć ten gniew.
I look for something to replace that anger. And when I was using pills,
Kiedyś stan przyjemnego samopoczucia osiągałam dzięki tabletkom i zapominałam o gniewie.
that feeling of utopia that I got from pills made me forget about that anger. Today,
Choć teraz gniew też się pojawia,
as much as the anger is real, I don't need to go to the pills to make me feel better.
nie muszę już polegać na tabletkach, żeby poczuć się lepiej.
I go to God.
Polegam na Bogu.
The wonderful part of it Is that God intercepted
Piękne jest to, że gdy Bóg przejął kontrolę nad moim życiem, pojawiło się w nim tyle dobra.
and made all this good come out of all that. I was hooked on these painkillers, and it is such a blessing to be unhooked.
Byłam uzależniona od środków przeciwbólowych. Uwolnienie od tego nałogu to wielkie błogosławieństwo.
The Lord knows. He knows what to do with you.
Bóg wie, co z tobą zrobić.
And if you allow Him into your life, which is what I did, I allowed myself to be changed into a different person.
Możesz pozwolić Mu działać w swoim życiu. Ja pozwoliłam Bogu, żeby mnie zmienił, żeby stworzył ze mnie inną osobę. Taką osobą miałam być od samego początku.
But this is the person that I was really meant to be all along. My name is Evie, and I am unhooked.
Mam na imię Evie, zostałam wyzwolona. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny GłosNadziei dla telewizji Hope Channel Polska. Tekst Piotr Lazar. Dźwięki montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.